Cześć, witajcie serdecznie. Witam Was w pierwszym odcinku na nowej serii na Hof Bergmann na Farming 17, Farmingu 17. Robimy sobie taki sentymentalny powrót do 17 póki co, w oczekiwaniu na oficjalną wersję na 19. I słuchajcie, jak widzicie, mamy środek wiosny, bo gramy na sezonie trzydniowym. Mamy środek wiosny. No i prace idą już pełną parą. Tutaj musimy ostro iść już z siewami, bo to jest drugi dzień, to jest ostatni dzień, znaczy ostatni, no, ostatni dzień na zasianie, jak widzicie, pszenicy i jęczmienia. Ja pszenicę już sobie puściłem, zasiałem na polu numer 1. I tutaj teraz na trójce polecimy sobie z jęczmieniem. Musimy sobie posadzić jęczmień. Tam na 21, jak widzicie, lata sobie już ciągnik i nam orze. Wszystkie pola musimy zaorać i wszystkie pola musieliśmy zawapnować, w związku z czym zawapnowanie już mamy zrobione, natomiast musimy iść ostro z tymi siewami. I słuchajcie, my sobie tu polecimy ręcznie z tym siewem tego jęczmienia. Mam nadzieję, że wystarczy tych nasion tutaj. Słuchajcie, jedna rzecz, jeżeli chodzi o 17 na tej mapie. Tutaj pamiętajcie, że ta mapa jest bardzo wrażliwa na mody, nie? Żebyście nie używali jakichś olbrzymich ilości modów. Znaczy możecie używać dużo modów, ale używajcie tylko modów takich, wiecie, sprawdzonych. Nie używajcie modów jakichś tam śmieciowych tak zwanych. Zresztą tak samo jak i w 19. Jak widzicie, stan konta 334 tysiące, prawie 335 tysięcy, ale to się tym nie sugerujcie, że to tak ładnie, fajnie wygląda, za dużo kasy, bo my mamy 800 tysięcy pożyczki. Ja przed chwilką zaciągnąłem jeszcze trochę tej pożyczki po to, żeby pójść troszeczkę w zwierzęta, bo póki co kupiłem tylko 14 owiec. Chciałbym pójść jeszcze w kozy i w krowy przede wszystkim, bo pamiętajcie, że tutaj to krowy są głównym źródłem dochodowym na 17. Najlepsze źródło dochodu jest, pamiętajcie, na krowach. Także przede wszystkim w pierwszej kolejności na 17 idźcie sobie w krowy, bo one dają mleko, a z mleka możecie robić masło, z mleka możecie robić sery. Także to jest główne źródło dochodu, nie? Na 17, na Hof Bergmann tak naprawdę. Oczywiście potem z czasem możecie sobie pójść na przykład w robienie kompostu, czy w robienie gazu, tak? Z tego też są niezłe pieniądze, szczególnie z kompostu, chociaż z gazu też są niezłe. Ale no to już wiecie, to są takie prace, którymi możecie się zająć po pracach polnych, nie? Po pracach tych związanych stricte z polami, nie? Z zasiewami, z orką i tak dalej. Możecie to robić sobie na przykład w międzyczasie, między wiosną a latem, czy tam wczesnym latem, tak? Przed żniwami, bo potem przyjdą żniwa, no to znowu nie ma czasu kiedy, nie? Ja to zawsze sobie robiłem tak, że te prace związane z produkcją kompostu i z produkcją gazu robiłem sobie późną jesienią i zimą. Bo wtedy wiecie, no nie ma już tak dużo pracy na polach, tak? Bo wszystkie pola macie ogarnięte, tak? Czekacie sobie na wiosnę. Więc najlepszym momentem takim na robienie właśnie takich rzeczy, na tworzenie sobie jakichś tam zapasów kompostu i gazu i sprzedaż tego jest właśnie okres jesienno-zimowy. Oczywiście, no wiadomo, że wiecie, no może to być różnie, różnie możecie potrzebować kasy, nie? Czasami może być tak, że będziecie potrzebować wcześniej pieniędzy, więc musicie się zająć tym w międzyczasie wcześniej. Natomiast ja bym Wam bardzo polecał, tak jak mówiłem już wcześniej, od razu na początku rozgrywki idźcie sobie w krowy, przede wszystkim w krowy, bo tak naprawdę dla krów wszystko macie od razu na gospodarstwie przy starcie, nie? Bo macie i słomę, i siano, i macie kiszonkę, w związku z czym możecie zrobić sobie sami TMR, więc najlepiej jest iść od razu w krowy, nie? I od razu je karmić i one zaraz od razu będą Wam robić mleko i już zarabiacie, nie? Już macie pierwsze pieniądze. Tutaj w 17 nie jest tak jak w 19, że krowy dopiero po roku, jeżeli gracie na season, że dopiero po roku krowy Wam dają mleko. Nie, tutaj krowy dają mleko od razu. Ważna rzecz jeszcze też, jeżeli gracie na 17, słuchajcie, na Hof Bergmann, dodatkowo do mapy jest do pobrania taki mod, również na stronie wydawcy, czyli na Modding Welt, bo tych modów i tej mapy nie szukajcie na LS Farming Mod, bo jej tam nie znajdziecie do 17, tylko musicie jej szukać na takiej stronie moddingwelt.com. I tam również jest są dwa takie mody. Jeden to jest Hof Bergmann Reloaded Bale Addon, taki mod. To jest nic innego jak dodatkowe właśnie te takie magazyny na bele kwadratowe i okrągłe różnego rodzaju, bo ich tak naprawdę w mapie nie macie, w sensie takim to jest dostawiane, które możecie sobie dokupić, kiedy chcecie i gdzie chcecie. I drugim modem, bardzo ważnym modem, który Wam się bardzo przyda, grając na Seasons, bo jeżeli nie gracie na Seasons, to nie, natomiast jeżeli gracie na Seasons, to jest Hof Bergmann Reloaded Grazing Area. Co to jest w ogóle ten grazing? Część z Was pewnie wie, część może nie. Słuchajcie, grazing to jest nic innego jak wypasanie, tak? Czyli to, że krowy spożywają trawę z dworu, z łąki, tak? Jeżeli macie, tak jak tutaj na Hof Bergmann, macie tą swoją oborę na gospodarstwie i tam one obok tej obory mają taki mały wybieg, na którym rośnie trawa. I w momencie, kiedy ta trawa rośnie, to te krowy sobie chodzą po tym wybiegu i tą trawę sobie zjadają. I w tym momencie macie już częściowo rozpoczęte karmienie krów. Czyli jakbyście sobie weszli w statystyki, ja wejdę w statystyki, wam pokażę. Zobaczcie, jak sobie tutaj wejdziecie w statystyki zwierząt. Ja akurat nie mam krów, ale wam pokażę, o co chodzi. Zobaczcie, tu macie krowy. I w momencie, kiedy kupicie krowy i macie mod Seasons i macie ten dodatkowy mod właśnie grazing dodany, to w momencie, kiedy przywieziecie krowę, to tutaj w tej zakładce, gdzie macie trawa, od razu wam się pojawi żywność, nie? Ona nie będzie oczywiście do pełna, to będzie jakiś tam tylko procent, ale macie od razu już jakieś tam wstępne, częściowe karmienie tych krów, tak? Właśnie na tym polega ten grazing i to dotyczy nie tylko krów, wszystkich zwierząt, które się wypasają, tak samo owiec. Zobaczcie, ja tutaj mam dodaną trawę i siano, znaczy ja przywiozłem im tylko siano. I teraz jest taka sytuacja, że one będą żarły, przepraszam za wyrażenie, będą jadły najpierw trawę, tą właśnie z pastwiska i dopiero jak ją zjedzą całą i nie będę ich dalej karmił, to dopiero wtedy będą zaczynać jeść to siano, tak? Czyli macie tutaj taką fajną możliwość właśnie wstępnego karmienia dzięki temu modowi, że te krowy i te inne zwierzęta, które się wypasają na łąkach, na polach, że one wstępnie już mają jakąś tam żywność. Bardzo ciekawy, bardzo fajny mod. W 19 już tego modu nie ma, dlatego że grazing jest już automatycznie dodany, jest już zaimplementowany w grze, w farmingu. Natomiast w 17 jeszcze tego nie było. I właśnie poprzez ten mod Grazing Area możecie sobie coś takiego uzyskać. Także bardzo, <clears throat> bardzo Wam ten modzik polecam. To jest skrypt właściwie, nie mod, bardzo maleńki modzik. Bardzo szybko go pobierzecie. Słuchajcie, my sobie tutaj lecimy z tym jęczmieniem.
I tak patrzę, czy mi tych ziaren wystarczy, bo one dosyć szybko się sypią. W 17 nie ma tego modu, bo <clears throat> w 19 jest taki mod na ustawianie sobie tego dawkowania siewu. Z jednej strony to jest fajny mod, no bo rzeczywiście można sobie ustawiać tak jak w rzeczywistości, tak, tą ilość ziarna, jaka ma być zasiewana, tylko że nie do końca on jest dobrze zrobiony, ten mod. Znaczy, o co mi chodzi? Chodzi mi o to, w 19, mówię o 19. Chodzi mi o to, że jeżeli już został zrobiony taki mod na dawkowanie, to to dawkowanie powinno mieć odzwierciedlenie potem w plonach, nie? No bo jeżeli dacie mniej ziaren, mniejszy zrobicie ten zasiew, no to plon powinien być mniejszy, nie? A niestety w grze tak nie jest, nie? W grze jest tylko tak, że okej, dobra, macie dawkowanie, że zmieniacie sobie tą dawkę tego zasiewu, czy tam nawozu, ale ona nie ma żadnego absolutnie wpływu na plony, nie? Te plony będą takie same <clears throat> przy małej dawce, jak i przy dużej dawce, nie? To jest tylko taki, że tak powiem, bajer po to, żeby zaoszczędzić sobie nasion czy tam nawozu podczas rozgrywki, nie? Jak macie mało nasion czy nawozu, to sobie dajecie tam mniejszą ilość tego i po prostu sobie zaoszczędzacie tych nasion czy też tego nawozu. Natomiast nie ma to żadnego odzwierciedlenia w plonach, nie? I to jest trochę takie niefajne. Fajnie by było, jakby było właśnie tak, że oprócz tego dawkowania, że jest to dawkowanie, to to dawkowanie ma wpływ na plony. Natomiast tak nie jest. Jak widzicie, siewnik mam taki dosyć duży i tutaj no, dużą inwestycję poczyniłem w ten siewnik oraz w ten ciągnik, który widzicie. No bo ten siewnik wymaga dużej mocy. No ale gdybym miał się męczyć tym malutkim siewniczkiem, który mamy na starcie, no to bym musiał chyba ustawić wtedy 9-dniowy sezon, nie? Bo bym nie ogarnął po prostu tym maleńkim siewniczkiem, nie ogarnąłbym tych wszystkich pól w jeden czy tam w półtorej dnia, tak? Dlatego musiałem zainwestować w duży siewnik. No i cóż, słuchajcie, będziemy sobie grali tutaj pomalutku na tej mapie. Dzisiaj taki krótki odcinek, wstępny tylko. Pogramy sobie troszeczkę na tej 17, bo mnie bardzo, że tak powiem, wzięło na tą mapę z powrotem, dlatego że no w 17 ta mapa ma naprawdę niesamowity urok. Ma to coś, ma ten klimat, czego nie ma Hof Bergmann w 19.
<clears throat> Oczywiście nic mu nie ujmując tej mapie Hof Bergmann na 19, bo również jest bardzo fajna. Jest po prostu inna, tak? No nie możemy tutaj się opierać i porównywać jej do 17, dlatego że i gry są zupełnie inne, bo i 19 i 17 bardzo się od siebie różnią, więc nie możemy tego porównywać, tak? Natomiast jeżeli byśmy mieli patrzeć tutaj takimi kategoriami mapa w stosunku do wersji gry, na której jest mapa, czyli tak jak w tym przypadku gramy na Farmingu 17 i mamy Hof Bergmann Reloaded, a porównując na przykład Hof Bergmann wersję 1, nawet 006 beta 3 na 19 do Farminga 19, no to powiem Wam, że tutaj na pewno zdecydowanie góruje Hof Bergmann Reloaded na 17, bo on tutaj bardzo przeważa po pierwsze tą normalną, tradycyjną rozgrywkę na 17, a po drugie no przewyższa w ogóle wszelkiego rodzaju inne mapy. Na 17 widzicie, na Hof Bergmann jest bardzo wiele <clears throat> dodanych rzeczy, których nie ma kompletnie w ogóle w 17 w grze, a które pojawiły się w grze, zaimplementowane w grze, które pojawiły się dopiero w 19, tak? Czyli mam tu na myśli na przykład wapnowanie, mam tu na myśli na przykład dodatkowe zwierzęta, takie jak konie czy pies, tak? Takich rzeczy w grze w 17 nie ma, one się pojawiły dopiero w 19, tak? Takie rzeczy jak ptaki, w 19 mamy jakieś tam wrony czy kruki, natomiast tu w 17 na Hof Bergmann, ja Wam pokażę, nie wiem czy to uchwycimy, ale Wam pokażę, szczególnie to jest na gospodarstwie bardzo dobrze widoczne. Tu, musimy sobie tutaj odwiedzić gospodarstwo, o. I zobaczcie, są jaskółki. Nie wiem, czy to będzie widać. O, tam sobie leci, widzicie? Daleko w oddali latają, zobaczcie, o. Tutaj nad naszą, o, widzicie, nad naszą oborą, zobaczcie, latają sobie jaskółki. Tego w 17, na żadnej innej mapie chyba myślę, że nie ma tego, zobaczcie, widzicie? Także nawet takie rzeczy były już w 17 na Hof Bergmann, nie? Dobra, słuchajcie, będziemy sobie kończyć ten odcinek. Zasialiśmy sobie ten jęczmień na trójce i mamy zasiany pszenicę na jedynce. W kolejnym etapie będziemy zasiewali sobie Tutaj pole 21, gdzie nam teraz orze. I tam polecimy sobie, zasiejemy sobie, moi drodzy, ziemniaki. Tam sobie zasiejemy ziemniaki. Jak widzicie, zostaną nam jeszcze pola numer 2, 9, 11 oraz 15. Piątki nie liczę, bo piątka to jest tak naprawdę wielka łąka w tym momencie, na tym pierwszym sezonie. Zresztą chyba docelowo cały czas będziemy mieli tam łąkę. Oprócz tej łąki piątki, pamiętajcie, że na Hof Bergmann macie jeszcze dwie łąki, tak? Czyli pierwszą łąkę macie tutaj, sobie przeskoczymy, zobaczcie, pierwszą łąkę macie tutaj obok, tutaj macie chlewnię, tak? Taką dużą płytę obornikową i zobaczcie, tutaj macie taką dużą łąkę. Znaczy dużą, może nie bardzo dużą, ale łąkę. To jest jedna łąka, słuchajcie. I drugą łąkę macie, widzimy te krowy, i drugą łąkę macie właśnie tutaj z tyłu, po drugiej stronie gospodarstwa, naprzeciwko obory. Tu macie oborę, tutaj macie tą swoją serowarnię, tą mleczarnię gospodarczą, w której możecie robić masło. I zobaczcie, tutaj jest druga duża łąka. I te dwie łąki możecie sobie również kosić, nie? Ja oprócz tego kupiłem sobie to pole numer 5, dlatego że ja chcę pójść troszeczkę w nasiona traw. I dlatego kupiłem tą piątkę, że ją będę kosił przede wszystkim ze względu na nasiona, a nie ze względu na trawę, bo trawę dla zwierząt tak naprawdę to wystarczy mi tej trawy właśnie z tych dwóch łąk tutaj. Natomiast z piątki przede wszystkim chcę zbierać nasiona i te nasiona sprzedawać, nie? Więc piątki nie liczę, więc zostaje nam jeszcze, tak jak mówiłem, na 21 pójdą ziemniaki, zostaje nam dwójka, dziewiątka, jedenastka i trzynastka. Na 11 to się, bo jest to małe, maleńkie pole i tam nie ma sensu siać zbóż. Tam sobie polecimy, tak jak widzicie teraz, są niby, znaczy jest pokazane, że są buraki, ale to jest stare, po burakach, tak? Czyli tu już to jest zebrane. Ale my też polecimy sobie tu z burakami. Więc na 11 polecimy z burakami, na 9 polecimy sobie z kukurydzą, bo to jest dosyć duże pole, więc tu polecimy z kukurydzą sobie. Na dwójce rzucimy sobie rzepak, a na 15 rzucimy sobie, słuchajcie, soję. I tak to będzie wyglądało, czyli będziemy mieli soję, buraki, kukurydzę, rzepak, ziemniaki, jęczmień i pszenicę, tak? Tak to będzie wyglądało, słuchajcie. Dobra, ja będę kończył ten odcinek, słuchajcie, spotkamy się w następnym odcinku i będziemy sobie lecieć dalej z pracami polowymi i zaczniemy sobie przywóz zwierząt, a mianowicie krów, bo właśnie dlatego mamy tą pożyczkę, bo chcę troszeczkę kupić tych krów, nie? Tak jak Wam mówiłem, żeby rozpocząć już też produkcję tego mleka. O, widzicie, jeszcze tak na szybko Wam pokażę. Tutaj zobaczcie, jest taka mini łąka i właśnie po tej łące sobie chodzą te nasze krowy i tutaj wtedy, jeżeli macie ten mod Grazing Area, to ten grazing, czyli właśnie to wypasanie, to takie naturalne karmienie następuje właśnie tutaj z tej trawy. Dopóki one nie zeżrą tej całej trawy, to tam będziecie mieli cały czas tą trawę na plusie, nie? Pamiętajcie też o tym, przy tym, że grazing nie działa w zimę na seasons, nie? Leży śnieg, trawa nie rośnie, więc nie ma tej trawy, więc on nie będzie działał Wam zimą. Także tak to wygląda, nie? Dobra, to do zobaczenia w następnym odcinku. Dzięki za dzisiaj, cześć!